Hej dzieciaki! Dzisiaj zabiorę Was do magicznego lasu, w którym mieszka miś Borys. To bardzo ciekawski miś, który pewnego dnia odkryje coś naprawdę niezwykłego. Jesteście gotowi na przygodę? No to zaczynamy. Miś Borys i magiczny las. Miś Borys mieszkał w małym domku na skraju lasu. Jego domek był przytulny. Miał okrągłe okienka, drzwi pomalowane na zielono i ganek, na którym stał wiklinowy fotel. Każdego ranka Borys siadał w fotelu z kubkiem herbaty z miodem i patrzył na las. Lubił obserwować, jak poranne mgły unoszą się nad drzewami, jak ptaki śpiewają swoje pierwsze pieśni, jak promienie słońca tańczą między liśćmi. Ale tego dnia coś poczuł, jakby las go wołał. Hmm, ciekawe, co tam się dzieje, mruknął Borys, drapiąc się po uchu. Wziął mały plecak, włożył do niego chustkę, jabłko i swój ulubiony notes. Borys ruszył w drogę. Gdy wszedł między drzewa, od razu poczuł coś niezwykłego. Las pachniał inaczej niż zwykle. Był to zapach cynamonu, wanilii i świeżego miodu, a liście szeleściły tak delikatnie, jakby coś mu szeptały. Witaj, Borysie, rozległ się cienki głosik. Miś rozejrzał się, ale nikogo nie zobaczył. Tu jestem, odezwał się głos z góry. Na gałęzi siedziała mała, ruda wiewiórka z puszystym ogonem. To ja, wiewiórka Zuzia, przedstawiła się. Las czekał na ciebie. Na mnie? Zdziwił się Borys. A dlaczego? Dlaczego na mnie czekał? Bo tylko odważne serce znajdzie dziś coś naprawdę wyjątkowego, odpowiedziała tajemniczo Zuzia. Wiewiórka poprowadziła Borysa głębiej w las. Po drodze spotkali sójkę, która nuciła piosenkę, i jeża, który turlał małe jabłko.
Dokąd idziemy? Spytał miś. Do miejsca, o którym wiedzą tylko nieliczni. Uśmiechnęła się Zuzia. Wreszcie dotarli na polankę. W samym środku rosło drzewo, ale nie było to zwykłe drzewo. Na jego gałęziach zamiast owoców rosły ciasteczka. To drzewo słodkich snów, powiedziała Zuzia z dumą. Każdego dnia daje jedno ciasteczko każdemu, kto przyjdzie z dobrym sercem. Oczy Borysa aż zabłysły. Ciasteczka wyglądały jak małe gwiazdki, serduszka i księżyce. Pachniały piernikami, miodem i wanilią. Mogę spróbować? Spytał nieśmiało. Oczywiście, przytaknęła Zuzia. Ale pamiętaj, tylko jedno. Drzewo zawsze daje dokładnie tyle, ile potrzeba. Miś sięgnął łapką i zerwał ciastko w kształcie serca. Gdy ugryzł pierwszy kęs, poczuł smak ciepła, radości i szczęścia. To najlepsze ciastko na świecie, zawołał. Wiesz dlaczego? Spytała Zuzia. Dlaczego? Dopytywał miś. Bo to drzewo rośnie dzięki dobroci. Każde ciastko powstaje z miłości i przyjaźni między zwierzętami lasu. Borys uśmiechnął się szeroko. Poczuł, że znalazł coś naprawdę wyjątkowego. Nagle w trawie coś zaszeleściło. To był mały zajączek. Siedział smutny ze spuszczonymi uszami. Co się stało? Spytał Borys. Zgubiłem swoją marchewkę i teraz nie mam nic na kolację. Westchnął zajączek. Borys wyjął jabłko ze swojego plecaka i podał mu. Proszę, ja sobie poradzę, a ty dziś zjedz to jabłko. Zajączek uśmiechnął się szeroko, a wtedy na drzewie pojawiło się jeszcze jedno ciasteczko. Widzisz? Szepnęła Zuzia. Im więcej dobra, tym piękniejsze staje się drzewo.
Od tego dnia Borys przychodził do drzewa słodkich snów raz w tygodniu, ale nie tylko po ciasteczko. Przychodził, by spotkać się z Zuzią, zajączkiem, jeżem i innymi zwierzętami. Razem sprzątali polankę, sadzili kwiaty i opowiadali sobie historie. Drzewo szumiało coraz radośniej, a ciasteczka były coraz smaczniejsze, bo rosło dzięki miłości i przyjaźni. I tak, gdy wieczorem Borys wracał do swojego domku, zawsze myślał: najsłodsze rzeczy na świecie to nie tylko te, które jemy, to też przyjaciele, uśmiechy i wspólne chwile. A drzewo słodkich snów szeleściło liśćmi, jakby mówiło: masz rację, Borysie, masz rację. I tak skończyła się dzisiejsza przygoda misia Borysa. Czy wy też chcielibyście spróbować ciasteczka z drzewa słodkich snów? Pamiętajcie, najsłodsze rzeczy to nie tylko słodycze, ale też przyjaźń i wspólne chwile. A teraz czas odpocząć. Do zobaczenia w kolejnej bajce.